Witam bardzo, bardzo serdecznie wszystkie panny. W czytaniu na styczeń, co prawda dziś już piąty, no ale wiadomo jak to po świętach. Wszystkie panny i styczeń. Cóż pannom przyniesie styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku? Co dobrego dla panien. Moi drodzy, tutaj wiecie co pierwsze mi się nasuwa? Że w styczniu wyjaśni się, dlaczego to, no, to nowe, co miało przyjść, się opóźnia. Dla niektórych no to jakby w ogóle się tutaj jakby nie odbędzie, a w takim jakby lżejszym wydaniu to, to dlaczego, dlaczego się opóźnia? A przecież wy wiecie, że trzeba coś zapłacić, trzeba coś zdecydować, trzeba jakby rozważyć, tak? I jakieś opcje. I to będzie w Was powodować takie, taki albo niesmak, albo no emocjonalnie tak do tego podejdziecie. Tak jakby no już to ma być, a to się opóźnia, to, to się nie dzieje. No różne, to mogą być różne sprawy, to mogą być sprawy związkowe, to mogą być sprawy związane z pracą i z wszelakimi typu nowościami, które miały w styczniu nastąpić, a które z jakichś tam powodów, a może karty dalej powiedzą dlaczego, ale w jakiś sposób nie następują, czy się spóźniają. Um, I teraz tak, co wy, drogie panny, zrobicie? A nie poddacie się, to na pewno, tylko jakby zachę- zachęceni, czyli te, to tak, te, ta emocjonalna <clears throat> tutaj rozterka, nie tylko, że nie załamie Was w jakiś sposób, ale wręcz przeciwnie. Zaczniecie się zastanawiać, co takiego zrobić, co zaszwankowało, jaki element należy poprawić, usprawnić, dołożyć, żeby jakoś tak całość, krótko mówiąc, trzymała się kupy, tak? I tu bardzo duże takie działanie przy Was jest pokazane. Dla mnie, jak patrzę na te karty, to cała sprawa bardziej dotyczy spraw rodzinnych, aniżeli związanych z pracą. No ale to jest czytanie ogólne, więc być może ktoś pracę traktuje jak rodzinę, prawda? Mo- może to być na, oparte na jakimś niedogadaniu, bo przecież w końcu Merkury nam się cały czas cofa, więc jest jeszcze taki problem z tym przekazem informacji i możecie mieć takie właśnie odczucie, że wy mówicie coś, a ktoś mówi coś, jest, zrozumie co innego i stąd są właśnie te opóźnienia, czy, czy złe zrozumienie, czy nawet mm, brak kontaktu. Ale mówię, to jakby e, zechcecie wyjaśnić tajemnicę Co tak naprawdę chcecie poznać, będziecie chcieć poznać, co tak naprawdę jest przyczyną tej całej zaistniałej sytuacji, a przede wszystkim odnaleźć przyczynę, tak? I próbować coś tam z powrotem poukładać. Dobra, zatem z jaką tutaj energią wchodzicie do stycznia, czy... No właśnie, ta emocjonalność, widzicie, Królowa Kielichów, to jest bardzo emocjonalna osoba. To mogą być Wasze emocje, ale bardzo pozytywne, tak? To, co, co mówiłam, że jakby to, że się coś spóźnia, opóźnia, nie ma, jest problem, to, to wywołuje emocje, ale właśnie bardzo pozytywne. To może być również osoba, skorpion, rak, ryby, która w styczniu nagle stanie na Waszej drodze. Osoba będzie miała coś do powiedzenia, coś do zaproponowania i czy by właśnie od tego później zależały te opóźnienia, czyli najpierw coś się proponuje, coś tam się ustala, a potem następuje jakiś ząg i zaczynacie kopać, drążyć, a dlaczego tak? Czyli energia Królowej Kielichów, bardzo pozytywna, bardzo sympatyczna. Królowa Kielichów to może być jakaś terapeutka na przykład, ko- kochająca osoba, czyli dla wszystkich singli to jest dobre przesłanie, że takowa osoba pojawi się na Waszej drodze, tak? A z czym się rozstajecie, co odchodzi do przeszłości? Odwrócona karta Słońca to jest syndrom takiego wypalenia. Um, może być wypalenie w związku, może być wypalenie w pracy. Patrzmy dalej, co Wam zatem będzie pomagać, co lub kto. Proszę bardzo. I mamy tutaj bardzo przyzwoitą postać w postaci cesarza. Ok, na jakiej podstawie podejmujecie decyzję, co będzie wiadome w styczniu? O, odwrócona karta gwiazdy. Do czego zmierzacie? Koło fortuny. Przed Wami. No proszę, proszę. Szósteczka mieczy. Wasze samopoczucie, piątka denarów. Z otoczenia dziewiątka kielichów. Co, czego chcecie, czego się boicie, proszę bardzo, rycerz kielichów. Czyli mówiłam, że to jest ta, ta sama osoba najprawdopodobniej. Ta sama osoba. I z jaką energią wkraczacie do lutego. I mamy tutaj piątkę mieczy. Piątkę mieczy. No i widzicie, moi drodzy, to jest właśnie to, że Z tego przełożenia, tak, o którym mówiłam, że są te poślizgi, że coś, czegoś nie, do końca nie wiadomo, a wy byście już chcieli, tak, pójść w nowe, obojętnie, czy do nowej pracy, czy zacząć budować nowy dom, czy skorzystać z jakichś nowych terapii, czy ze sposobu leczenia, czy wejść w jakiś nowy związek, bo tutaj bardzo dużo jest elementów takiego poczucia, moi drodzy, ale to jest wasze subiektywne poczucie, poczucia odrzucenia, tak? I jeżeli wchodzicie z energią Królowej Kielichów, a chcecie lub boicie się rycerza kielichów, myślę, że to chodzi o tę samą osobę, to analizując karty pod względem właśnie partnerskim, powiedziałabym, że macie takie, tak jakbyście w coś nie wierzyli, że to się może stać. Nadzieja tu, na czym bazujecie? Na odwróconej karcie gwiazdy. W momencie, kiedy ona się odwraca, właśnie mówi o takiej straconej nadziei. Być może były jakieś plany, tak? Coś tam się nie sprzęgło ze sobą, ktoś opacznie zrozumiał kogoś, nastąpiło niedogadanie i w związku z tym tracicie, bazujecie na utracie nadziei, a miało być tak dobrze, no a jest jak jest. W związku z tym generuje się samopoczucie takie, no um, on, ona na przykład mnie nie chce, albo na pewno w tej pracy to mnie nie przyjmą. I nagle w tym styczniu sytuacja zaczyna się odwracać. Mamy tutaj koło fortuny, prawda? Więc teraz, moi drodzy, wszystko w Waszych łapkach, żeby tak zakręcić tym kołem fortuny, żeby los Wam sprzyjał, a nie odwrotnie. Wejdziecie do lutego z energią piątki mieczy. To jest, to jest takie, wiecie, poczucie wygranej, ale za jakąś tam cenę, prawda? No właśnie, no dlaczego ta piątka mieczy? Dlaczego wchodzicie do lutego z energią właśnie takiego wahania, takiego e, poczucia, że ktoś was oszukuje, nie mówi prawdy? Przecież, ale ja to tak jak wspomniałam, użyłam słowa, że to jest wasza, wasze subiektywne odczucie, prawda?
I myślę, że jest w tym wiele prawdy, że ta rzeczywistość, która Was otacza, nie jest, osoby, które Was otaczają, nie są tak jakby czarne, jak panna te osoby widzi, te sprawy, sytuacje, osoby. Tutaj naprawdę proszę to czytanie szeroko rozumieć. I co znowu karty sugerują? No zamiast w piątce denarów myśleć samemu o sobie i czuć się źle, to pomagającą energią jest energia cesarza, tak? Czyli wzięcie sprawy w swoje własne łapki i ułożenie sobie takiego planu w głowie, a potem wdrożenie tego planu, żeby wykorzystać w dziewiątce kielichów nadarzające się różnorodne okazje, które Wam przynosi los. Na początku był, była w przełożeniu karta maga, tak? Czyli składamy różne elementy razem. Patrzymy, czego brakuje. Być może w niektórych związkach brakuje komunikacji, być może brakuje spotkań, być może brakuje jakiegoś takiego porozumienia, czy nawet wspólnego celu. Więc skoro macie świadomość, że coś tutaj nie gra, to nie stawiajcie właśnie siebie tak na z góry przegranej pozycji, bo jeżeli, moi drodzy, będziecie tak robić, to wejdziecie w luty w tym, w takim poczuciu jeszcze chaosu, tak? A po co? Wcale nie trzeba, bo jest szóstka mieczy. Szóstka mieczy mówi, sytuacja się uspoka- może się uspokoić, tak? Weź wiosełko i wiosłuj w dobrą stronę. To, co było burzowe, to, co było niechciane, to, co Wam w jakiś sposób wadziło, może przejść do przeszłości. Zobaczcie, wypisz, wymaluj tą szóstką mieczy, podążacie, łódź płynie w kierunku dziewiątki kielichów. A dziewiątka kielichów jest stanem obfitości, sytości, nowych możliwości, nowych propozycji i naprawdę jest ich bardzo dużo. Czyli nie ubolewajcie na przykład, moi drodzy, nad tym, że um, ktoś Was na przykład nie kochał tak, jakbyście chcieli. Waszym wyzwaniem jest królowa kielichów. Nie bójcie się powtórnie zaufać, powtórnie pokochać, powtórnie pójść z kimś porozmawiać, tak? I przedłożyć swoje racje, swoje propozycje. Nie nastawiać się, ale on, ona, e, mówię o związkach, to na pewno to odrzuci, ale szef na pewno mnie nie wysłucha, a jak pójdę do urzędu, to na pewno odprawią mnie z kwitkiem. No to się najpierw online umówcie, prawda? No bo faktycznie jak pójdziecie, to Was odprawią z kwitkiem, e, bo teraz się online trzeba umawiać. Także tu powiedziałabym, że miesiąc, który, drogie panny, może być dla Was miesiącem przynoszącym zmianę sytuacji na Waszą korzyść, A karty pokazują, że możecie nawet korzystać, skorzystać, poprosić o pomoc, wsparcie osobę spod znaku barana, bo mamy tu kartę cesarza. I to jest ktoś, kto będzie miał jakby potencjał, możliwości, żeby Wam pomóc. To może być osoba o takich właśnie cechach, ale to również mogą, możecie być Wy sami, o ile zmienicie front, zmienicie nastawienie. Czego by wam, bym Wam, kochani, naprawdę bardzo, bardzo serdecznie życzyła, bo ta piątka mieczy, no to, to jest takie poczucie zadowolenia, ale nie do końca. No to zróbcie tak, żeby to zadowolenie przyszło do Was, prawda? Żeby poczuć się kochanym, poczuć, że Wy kochacie. Mocno uczuciowe jest to czytanie, mocno emocjonalne, tak? Jest szansa naprawienia, wyprostowania wielu sytuacji, wykorzystania szans pod warunkiem ułożenia sobie planu. Jest szansa, jeżeli ktoś, moi drodzy, em, chciał w pracy awansować, prawda? Może to było, dotyczyło przeszłego roku, a sprawa się jakby przekłada teraz na styczeń, to nie poddawajcie się. Nie myślcie od razu, że ktoś na pewno odrzuci Waszą kandydaturę. W piątce mieczy e, karty sugerują, że weźmiecie udział, może nie weźmiecie, możecie wziąć udział albo w jakiejś następnej rekrutacji w lutym, albo em, złożyć kolejne dokumenty w lutym, prawda? Wziąć udział w jakimś spotkaniu, wykazać się właśnie taką cesarską um, strategią, przedstawić swój plan, bo w końcu i rycerz mieczy, i królowa mieczy to są osoby, które mają komuś coś do zaoferowania. Owszem, mogą być uczucia, ale nie tylko. Mogą mieć do zaoferowania na przykład terapię, jeśli mówimy o firmie, bo terapią może być no na przykład, nie wiem, zmiana rynku, no co tam u kogo w pracy, prawda? Nowi klienci, wprowadzenie jakichś innowacji. Więc nie bójcie się, że ten z przełożenia odwrócił się as denarów i odwrócił się as buław, ale była za to karta maga, prawda? Czyli to coś, co się opóźniło, coś, co się miało stać, a się nie stało, wcale jest niepowiedziane, że się nie stanie, tylko się pośliźnie. Także tu proszę absolutnie się nie poddawać. Uszy do góry, moi drodzy.
I życzę Wam wszystkiego dobrego, tak? Żeby, ta, żeby nie tracić nadziei, że już na pewno nie zrobię kariery, albo on mnie tam na pewno, ona nie pokocha, albo się z nią nie spotkam. Nie, to jest tylko Wasze takie, takie myślenie nie, niezbyt zgodne i dopasowane do rzeczywistości. Dziękuję bardzo serdecznie i zapraszam w lutym.